W wieku 19 lat, moje życie, które już wcześniej wydawało się stać na kruchych fundamentach, runęło z hukiem, który rozbrzmiewał echem przez lata. Moja macocha, kobieta, która miała być moją rodziną, nazywając mnie bezużyteczną, zniszczyła coś więcej niż tylko moją godność. Zabiła moją wiarę w to, że kiedykolwiek będę wystarczająca. Dziś, gdy siedzę tu, by podzielić się z wami tą historią, widzę, jak daleko zaszłam od tamtej kruchej, stłamszonej dziewczyny. Jeśli kiedykolwiek czuliście się niedocenieni, zepchnięci na margines, czy po prostu nieistotni, ta opowieść jest dla was. Właśnie dlatego tak ważne jest, abyście zostawili komentarz poniżej i dali mi znać, czy jest ktoś, kto czuł się podobnie. Uwielbiam wiedzieć, jak daleko sięga moja historia i z kim się łączy. Dziękuję wam, że tu jesteście. A teraz pozwólcie, że opowiem wam wszystko, jak się tu znaleźliśmy. I nie zapomnijcie kliknąć subskrybuj, aby nie przegapić następnego rozdziału. Moje życie przed tym dniem było mozaiką cichych ustępstw i nienachalnej egzystencji. Nazywam się Lena. W tamtym czasie miałam zaledwie 19 lat, a świat wydawał się być miejscem, gdzie moje miejsce było zawsze na uboczu. Mój ojciec, choć był człowiekiem dobrym i zasadniczym, od czasu ślubu z Marią, moją macochą, stał się cieniem samego siebie. Maria, z jej idealnie ułożonymi włosami i zawsze nienagannym makijażem, była uosobieniem elegancji i dominacji. Niegdyś była szanowaną prawniczką, która wycofała się z zawodu, by poświęcić się rodzinie, co w jej słowniku oznaczało poświęcenie mnie na rzecz swojego wizerunku. Zawsze porównywała mnie do swojej córki, Julii, która była o rok starsza ode mnie i bez zarzutu wpisywała się w ramy jej ambicji. Julia była pilną studentką, odnoszącą sukcesy w każdym projekcie, błyszczącą na przyjęciach, a jej życie, wydawało się, było podręcznikowym przykładem tego, co Maria uważała za osiągnięcie. Ja natomiast, od najmłodszych lat, fascynowałam się rzeczami, które Maria uważała za niekobiecie i niepraktyczne. Kochałam wojsko, wojskową historię, strategię, dyscyplinę. W tajemnicy przed macochą czytałam książki o wielkich bitwach, studiowałam taktyki, a nawet potajemnie trenowałam w lesie za domem, ćwicząc siłę i wytrzymałość. Była to moja cicha ucieczka, świat, w którym czułam się silna i kompetentna, z dala od osądzającego wzroku Marii. Mój ojciec, zapatrzony w Marię, często nie dostrzegał subtelnych oznak jej tyranii. Maria miała sposób na to, by każde moje osiągnięcie umniejszyć, każdą moją pasję wyśmiać. Gdy wspomniałam o planach studiowania bezpieczeństwa narodowego, prychnęła. Lena, bądźmy szczerzy. To nie dla ciebie. Jesteś zbyt wrażliwa. Znajdź sobie coś spokojnego, coś, co nie wymaga zbyt wiele wysiłku umysłowego. Jej słowa były jak szpilki, wajt w moją samoocenę, powoli wysysające ze mnie pewność siebie. Mimo to nie poddawałam się.
Czułam, że mam w sobie coś, co nie pasowało do jej schematów, jakąś wewnętrzną siłę, której sama jeszcze nie rozumiałam, ale która pchała mnie naprzód. Dzień, który zmienił wszystko, był uroczystością rodzinną. Zwykłe przyjęcie z okazji rocznicy ślubu Marii i ojca, które, jak każde inne, miało być popisowym występem Julii. Wtedy jeszcze pracowałam dorywczo jako kelnerka, próbując zaoszczędzić na studia, o których Maria tak lekceważąco się wypowiadała. Akurat miałam wolny weekend, więc ojciec nalegał, bym pomogła w przygotowaniach. Zgodziłam się, bo choć czułam wewnętrzny opór, nie chciałam go zawieść. Czułam się zobowiązana do zachowania pozorów, do utrzymania kruchego pokoju w domu. Maria nadzorowała wszystko z królewską obojętnością, wydając polecenia z kanapy, podczas gdy ja biegałam między kuchnią a jadalnią. Przyjęcie było w pełnym rozkwicie. Goście, zamożni znajomi Marii, wypełniali salon, a powietrze było gęste od śmiechu i samozadowolenia. Julia, ubrana w elegancką sukienkę, opowiadała o swoich sukcesach na uczelni, zbierając pochwały i podziw. Maria promieniała, dumnie prezentując swoją idealną rodzinę. Ja, w skromnej sukience, którą wygrzebałam z szafy, starałam się być niewidzialna, wtopić się w tło, wykonując cicho polecenia ojca i Marii. Podawałam napoje, sprzątałam brudne talerze, starając się unikać wzroku tych, którzy, jak mi się wydawało, i tak mnie nie zauważali. W pewnym momencie Maria zawołała mnie do siebie, machając ręką. Lena, przynieś więcej lodu. I to szybko, napoje się nagrzewają. Jej ton był ostry, publicznie lekceważący. Poczułam, jak na moją twarz wpełza rumieniec. Poszłam do kuchni, a gdy wracałam z ciężką misą lodu, potknęłam się o dywan. Misa wyleciała mi z rąk, a lód rozsypał się po lśniącym parkiecie, topiąc się w kałużach wody. Srebrna taca, na której stały szklanki z napojami, z impetem uderzyła o podłogę, a szkło rozsypało się na kawałki, rozbryzgując dookoła kolorowe płyny. Cisza. Nagle wszystkie oczy w salonie zwróciły się na mnie. Czułam, jak moje serce bije jak oszalałe, a policzki płoną. W panice spojrzałam na Marię, której twarz stężała w grymasie obrzydzenia. Jesteś absolutnie bezużyteczna, Lenou. Powiedziała Maria, a jej głos, choć niski, niósł się po całym pomieszczeniu, przeszywając mnie na wylot. Nawet tego nie potrafisz zrobić poprawnie. Co ty w ogóle potrafisz? Jesteś beznadziejna. Zawstydzasz nas. Słowa uderzyły mnie jak fizyczny cios. Publiczne upokorzenie. Poczułam, jak łzy napływają mi do oczu, ale zacisnęłam szczęki, by nie dać jej satysfakcji. Ojciec stał obok, blady, z otwartymi ustami, niezdolny do interwencji. Julia patrzyła z mieszaniną zakłopotania i triumfu. W tym momencie wiedziałam, że coś we mnie pękło. Czułam się naga, bezbronna, wystawiona na widok publiczny w swoim upokorzeniu. Chaos w salonie, rozbite szkło, topniejący lód, to wszystko było odzwierciedleniem chaosu w mojej duszy.
Czułam się jak naczynie, które, upuszczone na podłogę, rozpadło się na 1000 kawałków, a Maria była tą, która je upuściła. Publiczne upokorzenie było jak detonator. Nie mogłam już dłużej tam zostać. Z oczami pełnymi łez, ale z nagle odnalezioną odwagą, która wyrwała się z głębi mojej stłamszonej duszy, spojrzałam na Marię. Może i jestem bezużyteczna dla ciebie, powiedziałam, a mój głos drżał, ale był słyszalny. Ale nigdy nie będę cię zawstydzać. Odchodzę, odwróciłam się i wybiegłam z domu, ignorując wołanie ojca. Za sobą zostawiłam nie tylko rozbite szkło, ale i resztki mojego dzieciństwa, mojej naiwności. Tej nocy nie wróciłam do domu. Poszłam do starego, opuszczonego domku na skraju lasu, który znałam z dzieciństwa, mojego sekretnego schronienia. Następne tygodnie były najtrudniejszymi w moim życiu. Odcięłam się od rodziny, nie odbierałam telefonów od ojca, który, choć zmartwiony, nadal nie potrafił stanąć w mojej obronie. Wiedziałam, że muszę radzić sobie sama. Pracowałam na 2 etaty jako kelnerka i sprzątaczka, oszczędzając każdy grosz. Moje marzenia o studiach wojskowych wydawały się oddalać, stając się luksusem, na który nie mogłam sobie pozwolić. Brakowało mi stałego miejsca zamieszkania, często nocowałam u koleżanek lub w schroniskach dla bezdomnych. Czułam się jak rozbitek na morzu, walczący z falami, by nie utonąć. Ale w tym chaosie narodziło się coś nowego. Determinacja. Każdy bolesny dzień, każda przespana noc na zimnej podłodze, każdy lekceważący wzrok ludzi, to wszystko hartowało moją wolę. Postanowiłam, że Maria nigdy więcej nie będzie miała władzy nade mną. Że udowodnię jej, a przede wszystkim sobie, że nie jestem bezużyteczna. W tym trudnym okresie mojego życia samotność była moim najwierniejszym towarzyszem. Często chodziłam do parku, siadając na ławce, obserwując ludzi i próbując zrozumieć, jak to się stało, że moje życie nagle stało się tak chaotyczne. Byłam dziewczyną, która zawsze starała się sprostać oczekiwaniom, nawet tym nierealnym, narzuconym przez Marię. Teraz byłam wolna od tego ciężaru, ale jednocześnie przerażona nieznanym. Pewnego dnia, przeglądając ogłoszenia o pracę, natknęłam się na informację o rekrutacji do służby wojskowej. To było to. Moje dawne marzenie, które Maria tak bezwzględnie wyśmiewała. To byłaby moja odpowiedź. Mój własny sposób na udowodnienie, że jestem silna, kompetentna i że potrafię stawić czoła wyzwaniom. Podjęłam decyzję. Proces rekrutacji był wyczerpujący. Testy sprawnościowe, psychologiczne, rozmowy kwalifikacyjne. Każdy etap był dla mnie polem bitwy. Trenowałam do upadłego, biegałam po parkach, robiłam pompki i przysiady w mojej małej, wynajętej klitce. Moje ciało bolało, ale duch rósł w siłę.
Miałam tylko jeden cel – udowodnić, że potrafię, że zasługuję. Podczas jednego z testów sprawnościowych, gdy miałam już wrażenie, że moje płuca zaraz eksplodują, a mięśnie palą żywym ogniem, usłyszałam głos w swojej głowie, głos Marii, bezużyteczna. To słowo stało się moim paliwem. Zacisnęłam zęby i biegłam dalej, aż przekroczyłam linię mety. Kilka tygodni później otrzymałam list. Zostałam przyjęta do wojska. Poczułam, jak ogromny ciężar spada mi z serca. To nie był tylko list, to było potwierdzenie mojej wartości, które wreszcie nadeszło. Powiadomiłam ojca o swojej decyzji, a on, choć zasmucony moim odejściem, wyraził swoją dumę. Maria nie odezwała się ani słowem. Jej milczenie było głośniejsze niż jakiekolwiek słowa potępienia. Wiedziałam, że to oznacza, że odcięłam się od niej na dobre. Życie w wojsku było wymagające. Dyscyplina, ciężkie treningi, ciągłe wyzwania. Ale dla mnie to było jak wyzwolenie. Moje ciało stawało się silniejsze, a mój umysł ostrzejszy. Nauczyłam się dowodzić, podejmować szybkie decyzje pod presją, pracować w zespole. Okazało się, że moje dawne zainteresowania wojskowością nie były tylko ulotnym kaprysem. Były częścią mnie, częścią mojej tożsamości, którą Maria próbowała stłamsić. W wojsku spotkałam ludzi, którzy cenili moją determinację, moją inteligencję i moją zdolność do adaptacji. Po raz pierwszy w życiu czułam się naprawdę widoczna, doceniona. Szczególnie jeden człowiek, dowódca batalionu, major Kowalski, widział we mnie potencjał, którego nikt inny wcześniej nie dostrzegał. Był surowy, ale sprawiedliwy, wymagający, ale zawsze gotowy pomóc. Nauczył mnie, że prawdziwa siła nie polega na dominacji nad innymi, ale na wewnętrznej dyscyplinie i moralnej prawości. Kiedy inni się poddawali, on widział moją wolę walki. Lena, masz w sobie to coś, mówił. Tę niezłomność. Nie pozwól, by ktokolwiek cię złamał. Jego słowa były jak balsam na moje rany, lecząc lata niedowartościowania. W końcu poczułam, że znalazłam swoje miejsce, swój cel. Moje życie nabrało sensu. W ciągu kolejnych lat piłam naukę i doświadczenie jak spragniona ziemia. Awansowałam, pnąc się po szczeblach kariery wojskowej. Służyłam w wielu misjach, zarówno krajowych, jak i zagranicznych, zdobywając szacunek moich przełożonych i kolegów. Moje imię stało się synonimem kompetencji i niezawodności. Zrobiłam karierę w obszarze logistyki wojskowej i zarządzania operacyjnego, co było ironicznym zbiegiem okoliczności, biorąc pod uwagę, jak Maria zawsze mi wmawiała, że nie potrafię niczego zorganizować. Zdobyłam wiele odznaczeń i wyróżnień, ale najważniejsza była dla mnie wewnętrzna przemiana. Dziewczyna, która potknęła się o dywan, teraz dowodziła operacjami wartymi miliony, dbając o precyzję i efektywność.
Pewnego dnia, po 10 latach służby, podjęłam decyzję o odejściu z wojska. Nie dlatego, że byłam zmęczona, ale dlatego, że czułam, że moja misja tam dobiegła końca. Nauczyłam się wszystkiego, co mogłam, zyskałam siłę i pewność siebie, o których nigdy wcześniej nie marzyłam. Chciałam wykorzystać moje umiejętności w sektorze cywilnym, w dziedzinie, która również wymagała precyzji, strategii i odporności na stres. Postawiłam na doradztwo kryzysowe i zarządzanie ryzykiem. Założyłam własną firmę, która szybko zdobyła reputację niezawodnej i skutecznej. Moja transformacja była widoczna nie tylko w moim zawodowym życiu. Zmieniłam się fizycznie, stając się silniejsza i pewniejsza siebie. Zmieniłam swój styl, odcinając się od dziewczęcych ubrań, które Maria mi kupowała. Włosy, które kiedyś były długie i gęste, a które Maria kazała mi zawsze nosić spięte, teraz były krótko obcięte, podkreślając moją niezależność i siłę. Już nie czułam potrzeby ukrywania się ani umniejszania siebie. Spaliłam też wszystkie listy i pamiątki, które przypominały mi o tamtym dniu i o latach bycia niedocenioną. To był symboliczny akt, uwolnienie się od przeszłości. Nie czułam nienawiści do Marii, jedynie głęboką obojętność. Zrozumiałam, że jej słowa nie definiowały mnie, a jedynie jej własne lęki i niedoskonałości. Po kilku latach sukcesów na rynku cywilnym, otrzymałam zaproszenie na prestiżową galę weteranów, gdzie miałam odebrać nagrodę za wybitne osiągnięcia w służbie i poza nią. Wiedziałam, że to będzie ważne wydarzenie. Zaprosiłam mojego ojca. Poczułam, że nadszedł czas, by zmierzyć się z przeszłością, ale nie z pozycji ofiary, lecz z pozycji siły. Ojciec, postarzały i widocznie zmęczony życiem z Marią, zgodził się przyjechać. Cieszyłam się, że wreszcie będę mogła pokazać mu, kim się stałam. Na galę przybyło wiele ważnych osobistości. Wśród nich był także major Kowalski, mój dawny dowódca, który po latach awansował na generała. Przywitaliśmy się serdecznie, jego uścisk dłoni był tak samo mocny i pewny, jak 10 lat temu. Rozmawialiśmy długo, wspominając dawne czasy i dzieląc się opowieściami. Czułam jego dumę i szacunek. W pewnym momencie, gdy rozmawiałam z generałem Kowalskim, podszedł do nas ojciec. Uśmiechnął się do mnie z dumą, ale jego wzrok nagle zatrzymał się na kimś stojącym kilka metrów dalej. Była to Maria w towarzystwie Julii. Nie spodziewałam się ich tu. Widocznie Julia, która również odniosła sukcesy w swojej karierze prawniczej, była nominowana do jakiejś innej nagrody lub zaproszona jako gość. Maria wyglądała na lekko zdenerwowaną, jej uśmiech był wymuszony. Zauważyła mnie. Jej oczy rozszerzyły się, gdy rozpoznała mnie w moim eleganckim, wojskowym mundurze galowym z licznymi odznaczeniami przypiętymi do piersi. Przez chwilę jej twarz wykrzywił grymas niedowierzania. Julia, widząc moją interakcję z generałem, podeszła bliżej, ciekawość malowała się na jej twarzy.
Maria podążyła za nią. Ich obecność była niczym zapowiedź burzy, która miała się przetoczyć przez spokojne dotąd wody. Poczułam w sobie ten znajomy ścisk w żołądku, ale tym razem był inny. To nie był strach, lecz napięcie, gotowość do konfrontacji. Czułam, jak całe moje ciało się usztywnia, ale nie z lęku, lecz z pewności siebie. Maria, odzyskawszy rezon, wyprostowała się i podeszła do mnie, a na jej twarzy pojawił się sztuczny uśmiech. Lenou, to niespodzianka, powiedziała, a jej głos był naznaczony mieszaniną zaskoczenia i lekkiej pogardy. Jej wzrok prześlizgnął się po moich odznaczeniach, zatrzymując się na chwilę na ręku generała Kowalskiego. Co ty tu robisz? I w tym stroju? Ostatnio słyszałam, że nie radzisz sobie najlepiej, miała na myśli moją pracę kelnerki i sprzątaczki. Jej ton był pełen wyższości, jakby nadal była tą samą wszechmocną Marią, a ja bezbronną dziewiętnastolatką. Julia stała obok, lekko zdziwiona, ale z zadowoleniem malującym się na jej twarzy. Ojciec patrzył na to wszystko z rosnącym dyskomfortem. Generał Kowalski, który do tej pory słuchał z lekkim zdziwieniem, odwrócił się do Marii. Jego postawa była opanowana, ale jego oczy błysnęły chłodem. Przepraszam, kim pani jest? Zapytał, a w jego głosie nie było ani krzty uprzejmości. Maria, zaskoczona, wyprostowała się. Jestem Maria Kowalska, żona ojca Leni. I jestem zszokowana, widząc ją tutaj. Nie sądzę, by Lena miała jakiekolwiek predyspozycje do czegokolwiek poważnego. Słowa Marii były jadowite, ale nie dotarły już do mnie tak jak kiedyś. Byłam zahartowana, odporna na jej jad. Generał Kowalski spojrzał na Marię z absolutną pogardą, która zamroziła jej sztuczny uśmiech. Następnie odwrócił się do mnie. Pułkownik Lena Kowalska, powiedział, a jego głos był głośny i wyraźny, rozbrzmiewając w zatłoczonym holu. Kobieta, która dowodziła strategicznymi operacjami logistycznymi w najtrudniejszych warunkach. Kobieta, która opracowała system zarządzania kryzysowego, który uratował miliony dolarów i niejednokrotnie ludzkie życie. Kobieta, która jest jedną z najbardziej kompetentnych i godnych szacunku osób, jakie miałem zaszczyt spotkać w mojej całej karierze wojskowej. Słowa generała uderzyły Marię jak piorun. Jej twarz pobladła, a uśmiech zniknął całkowicie, zastąpiony szokiem i niedowierzaniem. Julia, która stała obok, patrzyła na mnie z mieszaniną podziwu i zszokowania. Ojciec, który do tej pory milczał, nagle wyprostował się, a jego oczy rozbłysły dumą. Generał Kowalski, nie spuszczając wzroku z Marii, dodał: Pani Leno, pani osiągnięcia mówią same za siebie. Pani służba naszemu krajowi jest nieoceniona. To zaszczyt, że mogłem być pani dowódcą, odwrócił się do mnie i z uśmiechem skinął głową. Potem wrócił do rozmowy z innym oficerem, zostawiając Marię w osłupieniu. W tym momencie, gdy Maria stała tam, blada i pokonana, poczułam głębokie poczucie spełnienia. To nie była zemsta, nie o to mi chodziło. To było usprawiedliwienie.
Wszystkie lata cierpienia, wszystkie lata cichej pracy i wyrzeczeń, wszystko to nagle nabrało sensu. Maria, która kiedyś nazwała mnie bezużyteczną, teraz stała przed generałem, który wymówił moje imię z największym szacunkiem, jakim obdarzano zaledwie garstkę ludzi. Jej arogancja, jej lekceważenie, jej próby zniszczenia mnie, wszystko to rozbiło się o moją nowo odkrytą siłę. Nie potrzebowałam jej potwierdzenia, jej akceptacji. Moja wartość była teraz niezależna od jej opinii. Spojrzałam na Marię. Jej oczy były pełne paniki i furii. Wiedziała, że przegrała. Nie odezwałam się ani słowem. Po prostu patrzyłam na nią, a w moich oczach było spokojne zrozumienie, że nigdy więcej nie będzie miała nade mną władzy. Odwróciłam się, by dołączyć do generała, ale zanim odeszłam, spojrzałam na ojca. W jego oczach widziałam ból i żal, ale także bezgraniczną dumę. Skinęłam mu głową, a w tym geście było więcej zrozumienia niż w tysiącu słów. Julia, choć zszokowana, patrzyła na mnie z nowym, nieznanym szacunkiem. Moja konfrontacja z Marią nie była krzykiem, lecz cichą, ale potężną deklaracją mojej nowo odnalezionej tożsamości. Wiedziałam, że to nie był koniec, ale nowy początek. Konsekwencje dla Marii były subtelne, ale druzgocące. Jej idealny wizerunek pękł. Jej dominacja nad ojcem, a także w jej własnym kręgu społecznym, została podważona. Ludzie, którzy byli świadkami sceny, zaczęli patrzeć na nią inaczej, a szeptane komentarze były dowodem na to, że jej wpływ słabnie. Moja spokojna pewność siebie, w kontraście do jej paniki, tylko podkreślała, kto naprawdę jest bezużyteczny. Po gali, która zakończyła się moim triumfem, poczułam głębokie poczucie uwolnienia. Nie było w tym satysfakcji z zemsty, lecz spokojna radość z odzyskania siebie. Ojciec podszedł do mnie później, jego twarz była naznaczona głębokim smutkiem i wstydem. Lena, ja tak bardzo cię przepraszam, powiedział, a jego głos drżał. Powinienem był cię bronić. Nigdy nie powinienem był pozwolić Marii tak cię traktować, przytuliłam go mocno. Wiem, tato, powiedziałam. Ale to już przeszłość. Teraz jestem silniejsza niż kiedykolwiek. Jestem z ciebie dumna, że w końcu to widzisz, nasza relacja, choć naznaczona bliznami, zaczęła się na nowo kształtować, tym razem na fundamencie wzajemnego szacunku i zrozumienia. Z Julią również nawiązałam nić porozumienia. Jej spojrzenie było już inne, pełne nieśmiałej podziwu, bez śladu dawnej rywalizacji. Moje życie po tym dniu nabrało nowej perspektywy. Kontynuowałam prowadzenie mojej firmy, rozwijając ją i odnosząc coraz większe sukcesy. Ale co ważniejsze, żyłam w zgodzie ze sobą. Już nie dążyłam do zewnętrznej akceptacji, ani nie pozwoliłabym, by czyjeś słowa definiowały moją wartość. Czułam się w pełni kompletna z każdą blizną, z każdym trudnym doświadczeniem, które ukształtowało mnie w osobę, którą się stałam.
Maria, choć nigdy nie wyraziła skruchy, stopniowo traciła swój wpływ. Jej duma została złamana, a jej życie, wydawało się, stało się cieniem jej dawnej arogancji. Jej świat kręcił się wokół pozorów, a teraz, gdy one pękły, nie zostało jej nic, prócz pustki. Ta historia to dla mnie przypomnienie, że nawet w najciemniejszych chwilach, gdy czujemy się najbardziej bezużyteczni, mamy w sobie niezłomną siłę. Czasami najtrudniejsze bitwy to te, które toczymy po cichu, w naszym wnętrzu. Ale to właśnie te bitwy hartują nas, czyniąc nas silniejszymi, bardziej odpornymi. Pamiętajcie, że wasza wartość nie zależy od słów, które ktoś wypowiada, ani od krzywdy, którą wam wyrządził. Wasza wartość tkwi w waszej odporności, w waszej zdolności do powstania po upadku i do zbudowania czegoś nowego, lepszego. Rodzina to nie zawsze ci, którzy robią największy pokaz. To ci, którzy się pojawiają, kiedy najbardziej ich potrzebujesz, nawet jeśli na początku nie potrafią cię obronić. I to ci, którzy ostatecznie widzą twoją prawdziwą wartość. Dziękuję wam, że tu jesteście, że wysłuchaliście mojej historii. Jeśli to, co wam powiedziałam, poruszyło was, chciałbym usłyszeć wasze myśli w komentarzach poniżej. Zostawcie polubienie, jeśli ten film był dla was wartościowy i udostępnijcie go komuś, kto musi usłyszeć, że nie jest sam. I oczywiście kliknijcie subskrybuj i włączcie powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych opowieści, bo obiecuję, że będzie ich więcej. Wasze historie mają tu znaczenie, pamiętajcie o tym. Zostańcie blisko. Dziękuję za to, że tu jesteście.